Tylko mówię, od razu mówię, żebyś nie odebrał tego jako atak, Bartek. Jakieś sztuczki?
To nie są sztuczki, bo ze mną się nie żartuje.
O takiej porze, teraz na dwór wychodzi. No, słuchajcie, no jest opcja pójścia na RP. Jest opcja pójścia na RP. Możemy iść na RP. I chyba tak zrobimy. Siema, Budda.
Siemano.
Wyszedłeś już?
No, wyszedłem.
Zajebiście, mordzia, kurwa.
No, za kaucją.
Okej.
Także jestem z wami.
Z Bambi?
Pojedyneczek? Z wami, no.
A z wami, jasne.
Pojedyneczek?
Jaki?
Kurwa, rampa mi leci. Czekaj, bo ta rampa jest tak pierdolona.
Jasne. <laughs> Ale cię zniszczyli w pierdlu tym, ja pierdolę. Co oni ci tam robili?
Dojechali mnie podatkowo.
Co, jeszcze raz?
Podatkowo mnie dojechali.
A fizycznie jakoś?
Nie.
Nie, nie, nic, wszystko w porządku?
No.
Lubisz benzo?
Benzo?
No.
Oczywiście.
Okej, nie spodziewałem się.
Lubię ksany, lubię klony, lubię lorazepam i chyba tyle.
No, no. Nie, żeby było widać, nie? Nie, żeby było widać.
Nie, spoko, ja dopiero wstałem, także spoko.
Jasne, jasne.
Jak się robi bitwę, powiedz mi? Wytłumacz mi tak, żebym ja zaczął, bo ja się nie znam na tym za bardzo.
Musiałbyś mnie najpierw uderzyć.
Ale jak? <laughs> Uderzyć. <laughs>
Ręką.
Nie no, serio.
Ja co ty masz za sobą, za tobą jest?
Za mną?
No?
Nic.
No jak? Za tobą.
Okno.
Za tobą. Zobacz. No za tobą zobacz. Odwróć się.
Dobra, nie pierdol głupot.
Chuj. Chciałem na Anglika wyjść, ale musiałem być niemiły jednak. Wódeczka, cytrynóweczka. Ale bym ze skrzynki otworzył.
Jak chuj.
Siema. Ja niechcąco się rozłączyłem.
Siema ponownie. Znowu trafiliśmy na siebie.
No, miłość, miłość od pierwszego wejrzenia. Ali co to za sweter? A nie wiem nawet, nie wiem. Sweter jak sweter, kurwa, no. Zapomniałem, skąd jest. No taki zwykły, kurwa. Nie wiem, czy nie z bereszki jakiejś, kurwa, czy chuj wie, chuj wie. Sweter jak sweter. Co to, kurwa, gdzie by to połączyło? Ej, no zalotka. Ale lubisz, jak się oblewa mlekiem? O ja pierdolę, spierdalaj mi z takim pytaniem. Kurwa. Jesteśmy skończeni na TikToku. Staram się jak mogę. Wow! Ale dojebał, co tago? Dzięki za gifcików. 5. Dziękuję bardzo. Pozdro dla ciebie. A daj też donata. <laughs> Nie, nie. Dobra.
Tej pierwszej dostałam do jutra.
Ty no siema, Paweł.
Jebane mam.
Siemano.
Jak tam u ciebie?
Ale ci pomalutku. Co, chcesz poznać kolegę?
No, a skąd ty jesteś, Paweł?
Zabrza.
Zabrza?
Tak.
Ty ja, Paweł, co ty tak, kurwa, o takiej porze teraz na dwór wyszedłeś?
Bo w domu nie ma co robić.
Ty, Paweł?
No.
Nie pal na TikToku.
Nie palę.
Słuchaj mnie, Paweł, mam pytanie.
No.
Jesteś na imprezie, jest dziewczyna.
Nie.
Ty wiesz, że ta dziewczyna jest w policji.
Koleżanka.
Zatańczyłbyś z nią?
Super. No lekko.
Ta?
No.
No to cię jebać. To cię jebać, Paweł.
No ciebie też.
Co?
Ciebie też.
Wiesz, że za taniec z policjantką jest chuj do dupy?
No ty już go dawno dostałeś.
A cię nie pojebało z taką gadką, kurwa, teraz?
Może jednak więcej szluga porozmawiać? Nie, nie mogę.
Ej! Nie pojebało cię z taką gadką, ty! Ej!
Miłego spokojnego.
Chłopak, chodź! Ty chłopak! No się pytam! No się pytam.
No co? No co się pytasz?
Czy nie pojebało cię z gadeczką?
No dawaj, chodź, cwaniaczku, co?
Chcesz się sprawdzić?
Co ty myślisz, że pokrzyczysz i się ciebie wystraszę, kurwa, gościu?
Ale nie, ja się pytam, czy chcesz się sprawdzić. Ja nie muszę krzyczeć. Chcesz się sprawdzić?
No to zapraszam, chodź, to chodź, zapraszam.
Kto mocniej kogo kopnie w jaja?
I to chodź.
A?
Zapraszam, chodź.
Możemy się sprawdzić.
To dawaj, zapraszam.
Wchodzimy do korytarzu rzymskiego. Korytarz rzymski i się kurwa sprawdzamy. Na obciąganie. Kto pierwszy? Kto pierwszy komu?
No on chyba potrzebuje pomocy, no.
Kto pierwszy komu obciągnie pierwszy?
Potrzebuje, no.
Chcesz się sprawdzić, Paweł, w taki kurwa sposób?
No, to ty będziesz ciągnął, ale nie wyciągnął. Chłopie, odłóż narkotyki albo to, co bierzesz, nie, bo...
Dobra, Paweł, przepraszam. Przesadziłem.
Siemanko, siemanko, Haszel.
Dasz mi buzi?
No, nikt zmieni dealera, bo widzę, że ten materiał ma troszkę za mocny, kurwa, i go troszkę ponosi. Ponoszą go konie.
A dasz mi buzi, Paweł?
Pierdalaj.
O co ci chodzi? Paweł, kapusiu, dlaczego takiego słowa użyłeś?
Jebać cię, ciepluchu.
Co?
Jesteś ciepluch, to mi ciąg stąd.
Dlaczego konfidencie takiego słowa użyłeś? Frajerze.
Pierwszy się dowie, co to jest znaczenie frajer i potem je wypowiadaj, gościu.
No ja wiem, co to znaczy frajer i jak mam frajera przed sobą, to mówię, że widzę frajera. No jesteś frajerzyną zwykłą, no Paweł.
Popatrz w lustro, to będziesz go miał.
Paweł, no jesteś frajerem.
No, dobrze, że ty nim jesteś też.
Ja jestem też. Byś mnie uderzył, bym poszedł na policję.
Marę? No, coś tam słyszałem.
Nie no, Paweł, żartowałem, nie, przepraszam cię, przepraszam, nie, ja nie chciałem cię tak, ostro.
No, ma poczucie humoru, no. Dobra, niech wypierdala, bo tego się mnie uruchamia, nie?
Idziemy do zalotki. Cześć! Jak tam skończyłaś już?
Cześć! No, jestem w trakcie, wiesz, palą mi się karty w rękach.
<laughs> Jasne. Słuchaj mnie, zalotka. Naprawdę przemyślałem tę sprawę. Mam dla ciebie człowieka, który jakby jest w stanie ci oddać duszę. Przejęłabyś?
Nie, bo wolę twoją duszę.
Dlaczego? Ja, no ja wiem, ale no jednak kurwa, no wiesz, no jakby ci to powiedzieć, no.
Nie, bo ty jesteś bardziej energetyczny, masz zasób, jesteś charyzmatyczny. Jakieś płotki nie proponuj mi. Ja jestem panią twojej duszy. Misz?
Ale ja też mam, słuchaj, ja mam tutaj listę ludzi, których też charyzmatycznych, takich jak ja, energicznych, <laughs> sama wiesz, <coughs> jestem w stanie...
Daksa też mam duszę.
Co?
Daksa też mam duszę i twoją.
No ale czekaj, kto ma teraz streama, kurwa? Ja jestem w stanie ci, naprawdę dać kogoś konkretnego, kogoś też energicznego. Filip Masłowski. Filip Masłowski, pseudonim Masle.
Nie.
Energetyczny chłopak, <laughs> bardzo energetyczny. Na pewno by ci też z chęcią oddał duszę.
Ale ja nie chcę, ja mam twoją i mi wystarczy.
Ale wymieńmy się, no proszę ci, ja ci dam kurwa duszę Filipa Masłowskiego, a ty mi...
Ale nie ma, nie posiadasz duszy Filipa, żeby mi ją oddać.
Ale Filip sam tu przyjdzie i ci da.
Nie, Bo twoja dusza już jest w obrotach. Ja już mam 5 propozycji na twoją duszę.
Jakich propozycji, kurwa, co?
Od Lucyfera, od Hekate, od Lilith, od nawet anioły się tobą interesują.
Jeszcze raz.
To jest walka między dobra ze złem.
O.
Anioły do mnie przyszły i powiedziały, że chcą wyrwać duszę, więc ja mam związane ręce.
<laughs> Jakie anioły?
Anioły.
Czyli jestem ważny też dla aniołów, tak?
Chcą, żebyś nie czynił zła i chcą cię wyciągnąć.
Okej, jasne. A powiedz mi, czy co bym mógł zrobić? <coughs> Co bym mógł zrobić? A właśnie, a kojarzysz taką osobę jak Fagata?
No kojarzę.
Jakbym oddał, jakbyśmy zrobili transakcję, że ja bym ci dał, znaczy przyprowadziłbym ci tu Fagatę i...
Ja jestem hetero.
Jasne, ale... A to musisz być hetero, żeby zajebać jej duszę?
Nie potrzebuję duszy tak zepsutej.
A to ona ma zepsutą duszę? Jesteś pewna?
Nie, tak tylko przejęzyczyłem się.
Okej. Ale to...
Drogi chłopcze, jesteś skąpcem. Nie chcesz się podzielić.
Ja? Dlaczego?
Dary dla siebie chcesz, pod siebie, pod siebie.
Ale co pode mnie?
Po prostu chcesz wszystko zagarnąć, nie chcesz się podzielić, a czasem warto iść na kompromis.
Okej.
Czujesz się winny.
<laughs> Skąd ty o tym wiesz?
<laughs> Ja jestem wiedźmą, która łączy się ze źródłem.
<laughs> Skąd ty o tym wiesz?
Poprzez źródło widzę twoje, chciałam powiedzieć grzechy, ale ja nie wierzę w grzechy, doświadczenia. Mogę spojrzeć w twoje poprzednie wcielenia.
Naprawdę? Ej, a kim byłem?
To kosztuje.
Kurwa mać, no!
A duszy już nie masz.
Nie, ej, poczekaj, ale ja ci to dałem duszę i nie skończyłaś mi tej wróżby robić, z tego co pamiętam.
Skończyłam, skończyłam.
No dobra, kurwa, ile to kosztuje?
<laughs> Nie, bo będziesz mnie straszył, że mi cofniesz.
Czym będę ci... A nie, no nie, no to już, to było to za nami. Słuchaj, Zalotka, żyjemy na dobrych relacjach. Żyjemy na dobrych relacjach. Ja ci, można powiedzieć, że dałem coś, co jest dla ciebie, no, bardzo ważne.
Ale ty, ja cię uprzedzałam.
Więc z tego powodu uważam, że Zalotko, wypadałoby, no wiesz, tak kurwa, jak? <laughs> Ale jak znajomi po fachu, ja też jestem kurwa tym czarodziejem, magiem.
Jesteś skąpcem, nie. Ja ci już poradziłam.
I powiem...
Pokaż, pokaż swoją magię.
Mam pokazać swoją magię? Serio tego chcesz? Dobra, ja wyłączę to. Spójrz mi się w oczy.
Patrzę.
Spójrz, bliżej.
Patrzę.
Bliżej.
Mój chłopak robi to lepiej, mój mąż.
I co?
Mój mąż robi to lepiej. Mało tego ci powiem, że zjada to. Zjedz to teraz.
Nie, no nie, nie chcę!
Imperator by to zjadł.
Kurwa, wyjebane mam kurwa, że imperator by to zjadł, nie będę go jadł.
Swoje. Mam ci przyprowadzić tu imperatora? Siąknie i zje.
Nie, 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 ja nie chcę, nie, ja nie chcę nic z nim do czynienia. Ale ten...
Co tam za magia? Teraz siąknie, a to zjedz.
Nie, ja nie chcę tego jeść, no, bez przesady.
No to ja taką magię co dziś widzę codziennie.
No dobra, dobra, to może jeszcze raz, zacznijmy inaczej, inaczej. Dobra, chcesz zobaczyć magię, tak?
Tak, tak. No i widzisz, wkurzyłeś.
W takim razie... Siema!
Oglądałeś film Konopa?
Tak, oglądałem i zaprzestałem.
No ja myślę.
Tak, tak.
Ja o niczym nie wiem.
I nie będziesz do tego wracał, tak?
Nie będę.
Popatrz mi w oczy, kończymy z hazardem wśród małych dzieci, tak?
Tak, tak, tak.
No.
Dobra, poczekaj, bo magię pokazuję, kurwa.
Poważnie się pytam, bo moja żona nadaje, ja nie chcę jej przeszkadzać.
No to właśnie, to daj żonie gadać.
Nigdy więcej nie chcę widzieć, żebyś promował hazard wśród dzieci, zrozumiałeś?
Jasne, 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 jasne. Dobrze, dobrze.
Popatrz mi w oczy i obiecaj.
Obiecuję.
Wiesz, że ona jest twoim właścicielem.
Tak, wiem, wiem.
Nie, jego duszy.
No, uważaj, synu, bo ci się przyglądamy.
Jasne.
Nie twojego ciała, tylko duszy.
Dobra, dobra.
Dziękuję.
Dziękuję.
CSGO Skins z kodem Ali5cali oczywiście macie darmową skrzynkę i 50% na kolejną. Wracając do tej magii.
Zrób sobie coś z zatokami, bo jak ci ścieka, to po prostu masz zatoki chore.
Coś spróbuję zrobić. Słuchaj mnie, Zalotka, bo mówiłaś, żebym właśnie pokazał ci magię, tak?
Mhm.
Dobra, dobra, jestem w stanie. Patrz, spójrz mi się w oczy. Bliżej.
Nie, to ja ustalam warunki.
Spójrz mi się, kurwa, w oczy bliżej.
No szybciej!
Wakasa. Wa wa waka keka sa na wakaka waka te ya kwaka akasa ri rika neta wa.
Masz przejebane już. Przejebane, tyle ci powiem. To był, kurwa, wiesz co to był za czar?
Hmm?
Wiesz co to był za czar? Znasz?
Słuchaj, chłopcze.
No, ja jestem na 56 levelu, kurwa, na magu.
Chcesz mi nie mieć prądu?
Nie, no nie, no streamuję teraz, no kurwa, no nie, no weź. Przestań! Proszę! Przestań!
Dobra, czego chcesz?
Yeah, fajne.
Zrzucę cię.
Z czego?
Z piedestału, z tronu upadniesz i zgliszcza zobaczysz.
Nie, no weź, no kurwa, to był żarty przecież, no.
A ja nie żartuję.
Okej. Zalotka, kurwa, no tak się fajnie gadało, no weź przestań.
My to meritum. Co ty ode mnie chciałeś?
A, jasne, właśnie, <laughs> bo zapomnieliśmy. Zalotka, słuchaj, sprawa wygląda tak, że jakby to powiedzieć, mam problem.
Duży, no i?
Od ostatniej twojej wróżby ona się spełniła. Ona się spełniła i mówiłaś, że będzie rozłam z Daxem, nie? Pamiętasz? Że pokłócimy się o coś.
Do pół roku.
Do pół roku? A to się stało już teraz.
Mhm. Mhm.
Pokłóciliśmy się o pieniądze.
Bo jesteś skąpy.
Tak, ale czy to jest właśnie ta twoja wróżba? Czy że teraz pokłóciliśmy się o pieniądze i już nie gadamy razem i się, że tak powiem, rozłączyliśmy? Czy to już jest to? Czy to już jest to?
To może być początek tego. Nie to tak jak wróżby są do pół roku. Mogą, jeżeli mówisz prawdę, jeżeli nie ściemniasz, to może być początek końca.
Jasne. I czy...
Radziłabyś coś mi, żebym kurwa jednak, no wiesz, jakoś, no sama wiesz, no jakoś, kurde, odkręcił to?
Możesz się zapisać do mnie na wróżbę, wiesz, przez donata.
A czy inaczej, a czy ja też bym mógł zostać czarownikiem? Ja mam w sobie, sama powiedziałaś, jestem bardzo energetyczny. Czy mógłbym się nauczyć podstaw magii?
Nie przyjmuję uczniów.
Ale nie, ale dobra, ale czy ogólnie dałoby radę? Czy nadawałbym się? No, wiadomo, nie przyjmujesz uczniów, tylko chcę usłyszeć, czy nadawałbym się, czy jestem w stanie.
Nie rób sobie beki z tego, bo tak cię popieści ta magia, że po prostu
Ale ja nie robię beki, ja tylko się pytam, czy ja też bym był w stanie coś takiego robić.
jesteś wolnym człowiekiem, a robisz co chcesz.
Czyli byłbym w stanie, jako śmiertelnik.
Nie wiem, bo my jesteśmy, to jest człowieka, a dusza jest nami. A ty już mi sprzedałeś duszę, więc nie wiem.
Kurwa!
<laughs>
Noż kurwa, no! No to weź mi oddaj, kurwa, ja też bym chciał zostać czarodziejem.
Nie, nie oddam ci, bo ja mam...
No proszę cię, kurwa, no na chwilę tylko, kurwa, nie wiem. Ja też zrobię parę sztuczek i ci, kurwa, zaraz oddam ją, no.
Okej, przyjdź do mnie za tydzień. Zastanowię się.
Za tydzień.
Za tydzień.
Okej. I wtedy ponegocjujemy.
Tak, ale za tydzień.
No dobra. A nauczyłabyś mnie, wiesz, kurwa, jakieś sztuczki?
To nie są sztuczki, bo ze mną się nie żartuje.
I broń Boże, broń Boże, tylko się pytam, czy też bym był w stanie, no sama wiesz, no. No jakoś, jakby to powiedzieć.
Przestań złe uczynki robić.
Co?
Pogadamy.
Dobra, jasne, okej,
Musiałbyś po prostu skoczyć na wyższe wibracje. Przyjdź do mnie za tydzień, ponegocjujemy, a teraz pozwolisz, że się oddalę, bo energia wzywa.
Tak, jasne, okej, dobrze, dobrze. To pa, cześć, Zalotka, cześć.
Pa! Cześć!
Och, ja pierdolę. Jeszcze był imperator, ten co mnie oskarżył, że jestem krzywdzicielem. W gruncie rzeczy to są naprawdę mili ludzie. A, bym zapomniał. Wpiszcie wykrzyknik CSGO Skins. I wiadomo, wchodźcie tam z moim kodem. Macie oczywiście darmowe 2,10 zł dla nowych użytkowników i 10% bonusu do doładowania dla nowych i starych użytkowników. Dzięki bardzo. Lecimy oczywiście dalej.
Pantera, jest Pantera. O, cześć.
Siema.
Co tam u ciebie?
Nic, wychodzę właśnie. No jest dzisiaj niesamowity dzień. Jest dzisiaj niesamowity dzień. Ej, mówię, kurwa, poszedłbym strasznie, strasznie bym poszedł na, jak to się nazywa,
Долечу, говорю, земли не касаясь. Добрый вечер, давайте играем, играем, некогда, давай, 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 поехали.
na RP. Ubolewam nad tym. Ubolewam, że nie gramy w RP. To co RP? No nie, rozkręcił się trochę ten TikTok, bym został jeszcze chwilę. No tylko, że tu jest tylko zalotka ciekawa, ale ja bym znalazł właśnie jakąś taką kurwa odklejuskę jak zalotka czy coś, nie? Kogoś nowego, kogoś nowego. A jak to kurwa złapać?
76.
Człowiek ryba, siema. Ale to dalej nie jest to, nawet człowiek ryba, kurwa, no nie jest w stanie nas pocieszyć.
Hi, I'm on the road. How are you? Yes, Pacheches.
Spiedalaj.
Pierdolę. A może to już jest koniec? Może, a może my już nie znajdziemy nigdy takich ludzi? A może rzeczywiście powinniśmy iść na RP? Sam nie wiem.
Cześć.
Nie ma.
Jak tam majster masz się? Tutaj jest kochana jest w transmisji.
Dobra, Ali, pierdol, bo godzinę powiększy, trzeba po prostu chwilę poczekać, się ktoś znajdzie i te nowe konta. Ta, na nowe konta ogarniemy na następnej transmisji, wiadomo. Wiadomo, to będzie trzeba ogarnąć na następną transmisję.
Привет.
Dzień dobry. W Polsce jesteśmy, mówimy po polsku.
Polsza,
Sam już nie wiem.
No. Dawaj jedną bitewkę.
Ja nie chcę, kurwa, bitewki. Irys ma live'a? Kto to jest Irys? Kim jest Irys? To jest pytanie.
What's up?
What's up? No ja nikogo tu nie widzę. A Irysa mogę wyszukać i dodać? Chyba nie. I mogę. Niech mnie doda. Piszcie Irysowi, dodaj Ali5cali. Piszcie Irysowi, dodaj Ali5cali. Czemu on nie chce mnie dodać? Napierdalajcie. Piszcie mu, dodaj Ali5cali. Irys, Irysku, Irysek.
Daję.
No i chuj. Ej, dobra, jak ktoś gra na Five City, ej, czy ktoś gra na Five City i jest mi w stanie powiedzieć, jaki bilet, ale tak realnie teraz najlepiej kupić, taki, żeby rzeczywiście się pograć też i że za bardzo nie czekać w kolejce. Nie wiadomo, że można chwilę czekać najlepszy, no nie będę wypierdalał 600 stów na bilet. Tak realnie, realnie powiedzcie. No 600 jest kurwa najlepszy bilet. Nie wiem, jak ktoś gra na Five City, to może powiedzieć, za ile najlepiej bilet kupić. Pentagon ma live? Czy ja troszkę schudłem? No właśnie nie wiem, chyba nie wydaje mi się. No jak nie ma, nie ma. Gdzie on ma live'a niby? Szybki coś tam. Na okienkach siedzi? A live z gośćmi. Dobra, widzę. No to wychodzimy z TikToka, idziemy do głównej siedziby.
Pokera?
Tak, można się zapisać do...
Dziękuję, Soczewka, za różyczkę.
Ona była taka biedniejsza, z tymi swoimi...
Tiger Bonzo ma live'a.
Przesadza, wiecie, o co chodzi?
32,78.
Ale tu dymy są, czemu wy nie mówicie, że tacy ludzie mają kurwa ten streamy? Przecież ja bym ich dodawał.
Ja tylko jestem...
Jaka tu jest zadyma? Ej, tu jest lepiej, kurwa, ty, no czemu nie mówiliście?
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom?
Ale tu jest grubo.
Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Dziękuję.
Pięknie, super.
Pięknie.
Bardzo ładnie.
Super.
No, one mają dwie są i dwie mają inne głosy.
Tak, tak. Mhm.
Ja się wsłuchuję w nie, no.
Proszę dodać.
Ale mi się z nosa leje, chyba będę chora.
Boże, ja mam taki katar, a głowa mnie boli, nawet nie chcę wiedzieć.
No.
Ja już trzyma 4 tygodnie.
A ja już się pierdzielnę.
No.
Naprawdę, co druga osoba chora.
Ten drugi chłopak.
Tak, dużo osób choruje.
Mówię, mamo, ty taka chora jesteś. Ja mówię, no, ledwie żyję. Mówi, ja widzę, ja mówię, ty nawet nie idź, bo jeszcze zarazisz się ode mnie i dziecko będzie chore. Idź. Boży Czas.
No tak.
To ziemniaki kupił.
No Renia, przygotowałaś sobie?
Uciekam.
Tak.
Będziemy uciekać, Reniusz, niedługo.
Ja chcę tutaj, kurwa, dołączyć. Ja tu chcę dołączyć.
15 minutków i...
No żałuję, że ci
Kurwa, taki Danusi poszedłem.
No, jagnięcina się
No to
Kogo ty chcesz oszukać?
Czekaj, a do Hagen ile masz?
Hanower, a na przykład?
O, jest mój...
Do Hanowera chyba 150 ma?
Hagen. Hagen masz bliżej, taką miejscowość. Tam kiedyś produkcja cegły była.
Ty, a ja nie wiem, gdzie to jest, wiesz?
No.
Nie patrzyłem.
Wiem.
Taka miejscowość Hilden.
Dortmund, Hanower i na przykład.
Tak?
Ale Dortmund jest niżej, a Hanower wyżej jest.
Poczekajcie chwilę, Kaja chce coś powiedzieć.
Dwa inne kierunki.
Kaja, co mówisz?
I dzisiaj, kurwa tam, dawaj.
Ale wiecie, kto to jest?
To...
Ali 5 centymetrów.
Siemanko, spokojnie, spokojnie, nic nie będę ten złego mówił. Cześć Bartek.
No, dawaj.
Cześć Bartek.
Dobra, ja idę, bo mi się strasznie.
Słuchaj Bartek, sprawa jest do ciebie. Jedna.
No, dawaj.
Słyszałem.
Chuja, że się
Tylko mówię, od razu mówię, żebyś nie odebrał tego jako atak, Bartek. Chciałem cię w ogóle pochwalić, że zacząłeś robić naprawdę transmisje fajne. Coraz częściej zacząłeś robić. Gratulacje. Mam jedno pytanie. Czy nie uważasz mnie troszkę za takiego ojca swojego sukcesu?
Szczerze?
Szczerze, szczerze, bez wiadomo tutaj spięcia.
Za debila cię uważamy.
Ali, po części tak. Nie ma co ukrywać.
Bartek, tylko chciałbym ci jeszcze powiedzieć jedno. Masz przepierdolone.
Nie, się zacinasz.
Masz przejebane.
Ali, Ali.
Co? Ali, a nagrywasz to?
Wiesz, co się stanie, nie?
Ty wiesz, co się stanie i ty wiesz, że ja wiem, co ty wiesz, że ja wiem.
To?
Czekaj, Dags mi powiedział wczoraj, że mu powiedziałeś.
No.
Na czym miałem mu nie mówić?
Nagrywasz to?
No ja wiem, o co chodzi.
No.
Nagrywasz to?
Ja się cieszę jak dziecko.
Specjalnie?
I ty wiesz, że... Ty kurwa, wiesz, że to jest koniec twój.
Ali, za chwilę
To mój koniec?
Tak.
Ja wali przy tym kurwa filmie.
Czekaj, czekaj. To jest mój początek.
Nie.
To jest mój początek.
To jest Pentagonik właśnie twój jebany koniec!
To jest mój początek.
Twój koniec,
To jest mój początek. Tak naprawdę ja teraz jestem tu gwiazdą.
No.
To jest mój początek.
Co za clown, ty.
Jest...
Ma takie wsparcie.
Ej, ucisz tą kurwę.
Ty. Kurwo, to jesteś ty.
Szacunku trochę,
Nie, nie, nie. Ucisz. <laughs> I wyjeba.
Ty. Kurwo, to jesteś ty.
Szacunku trochę, szmaciarzu.
Nie, nie, nie.
Nie ma go.
No kurwa jebana.
No ja z nim będę się prał, wiecie o tym?
Co on gada?
Co za kurwa jebana.
Ja ci coś powiedziałam, Bartek.
Domyślałem.
On twojej walki to musi najpierw schudnąć.
Wiem, wiem, Kaja, wiem.
Znowu będzie, że wyzywasz kobiety, Ali?
nie przyjdziecie.
Nie będzie, musiałem. Ona się pierwsza do mnie
No rule jest, no rules. Bez zasad.
Co on gada?
Dajcie mu szansę, on da radę.
No jasne.
Chodzi mi
Bartek, w jakiej ty wadze latasz?
72 kilo.
Dobra, ja wychodzę stąd, co on pierdoli w ogóle.
Kurwa zdjęcie, tak?
Jaka walka? Nie, nie ma żadnej walki, kurwa. <laughs> Co za łeb. <laughs> Ja pierdolę.
Moja tylko na chwilę. No Łukasz Mrówka.
Bo on gdzieś tam pasiekę ma czy coś, nie?
Ale on to ma nie u nas, tylko ma ten na...
Cię potęgę?
A my 65.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw nas od złego.
Nie wiem, czy okienka nie są lepsze.
Amen.
Nie
Kolgiego może.
Nie.
Takie buty.
Fajny chuj.